Ho, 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 to jest zawsze pytanie, które najbardziej mnie porusza, bo faktycznie diagnoza A D H D zazwyczaj opiera się o test DIVA pięć zero, ale tylko, nie tylko na tym polega, ponieważ pierwszym krokiem jest wywiad, taki obszerny wywiad psychologiczny, sięgający relacji, relacji rodzinnych, relacji społecznych, partnerskich, zachowań ryzykownych, aktualnego funkcjonowania. Poza tym A D H D warto zróżnicować z zaburzeniami, e, osobowości, z P T S D, z zaburzeniami spektrum autyzmu. Dużo różnych rzeczy tam psychologowie mają, e, sprawdzić. I faktycznie DIVę się przeprowadza, jednak to jest ustrukturalizowany wywiad kliniczny. Co za tym idzie, że ja jako psycholog mam go przed sobą i się nim inspiruję, ale nigdy te dwie, dwie takie same diwy nie są, bo każdy z pacjentów ma troszeczkę inne objawy. I prawda jest taka, że to ja mam wiedzieć, co zaznaczyć, no bo zobaczcie, problem z zarządzaniem czasu to faktycznie jest spóźnianie się, ale uwaga, przychodzenie o czterdzieści minut za wcześnie to też jest problem z zarządzaniem czasem. Tylko tą wiedzę powinnam posiadać ja, jako specjalista diagnosta, a wy nie musicie, a tego DIVA jednak nie uwzględnia. Uwzględnia za to w swojej wstępnej instrukcji, że jest wywiadem i zaleceniem jest, by była, mm, przeprowadzona przez przeszkolonego specjalistę. Nie jest kwestionariuszem, więc uzupełnienie jej absolutnie nie ma żadnej mocy diagnostycznej. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zapraszam serdecznie. Do zobaczenia!